Niebawem w budynku Mediateki będzie miał miejsce wernisaż malarstwa Tadeusza Blicharza. Na wystawie będzie można podziwiać prace inspirowane naturą, głównie pejzaże i architekturę znanych miejsc Lubelszczyzny i ziemi kieleckiej.
W piątek 13 października o godzinie 17 serdecznie zapraszam do Mediateki przy ulicy Wojska Polskiego 2 na otwarcie wystawy malarstwa Tadeusza Blicharza. Artysta inspiruje się naturą, malując głównie pejzaż i krajobraz, a na wystawie będziemy mogli podziwiać prace, które zabiorą nas w barwną, często nostalgiczną podróż po Lubelszczyźnie i ziemi kieleckiej. Jego prace charakteryzują się wyjątkowym klimatem, co artysta uzyskuje dzięki stonowanej, spokojnej kolorystyce, używając głównie błękitów, szarości oraz brązów. Dodatkowo jako narzędzia pracy malarskiej używa szpachelki, dzięki czemu jego obrazy mają ostrą fakturę. Tadeusz Blicharz nie dba o modę, kierunki, a także emocje towarzyszące współczesnej sztuce, ale przenosi swojego odbiorcę w świat sentymentalnego, dawnego i dobrego malarstwa. Serdecznie zapraszam.
Wystawa odbędzie się w piątek 13 października o godzinie 17 w holu wystawienniczym Mediateki.